Zanim przejdę do tragicznych wydarzeń wojennych na Ukrainie, chciałbym, żebyśmy też pozostali solidarni z tragedią, jaka przydarzyła się posłowi Platformy Obywatelskiej, panu Michałowi Szczerbie. O tym, proszę Państwa, Super Express napisał artykuł. Poseł Koalicji Obywatelskiej w żałobie przekazał druzgocące wieści. Blisko dziewiętnaście lat razem. Byłaś najcudowniejsza na świecie. Poseł Michał Szczerba przeżywa ciężkie chwile. Polityk powiadomił za pośrednictwem mediów społecznościowych, że po dziewiętnastu latach odeszła od niego ukochana Ruzia. Była wyjątkowa, bo jak napisał Szczerba, pojawiła się w najtrudniejszym czasie dla jego rodziny. Kilka miesięcy po stracie jego brata. Czytamy, wpis posła rozdziera serce. Pan Michał Szczerba, tu jest jego portfolio już pod wybory, jeden z najbardziej aktywnych posłów opozycji i tak dalej, i tak dalej. Niestety teraz Szczerba przeżywa dramat w życiu prywatnym. Jak się dowiadujemy, poseł pożegnał kogoś bliskiego i wyjątkowego. Parlamentarzysta umieścił na Facebooku wpis wyciskający łzy i rozrywający serce na kawałki. Ból i strata jest wielka nie tylko dla polityka, ale także i dla jego bliskich. Proszę Państwa, tu jest od razu też przebitka z cmentarza. Następny rozdział, poseł Michał Szczerba w żałobie nagle przekazała smutne wieści. Okazuje się, że po prawie dziewiętnastu latach wspólnego pożycia pożegnał ukochaną suczkę Ruzię. Nie wiem, co na to powiedzieć, proszę Państwa. To chyba pierwszy raz taki artykuł widzę. W naszej sytuacji, jakiej jesteśmy, Super Express, artykuł, że Szczerbie pies zdechł. Proszę Państwa, no wszyscy, którzy mają zwierzęta, no, z takimi sytuacjami, ale żeby Super Express, proszę Państwa, jedno z najbardziej podczytnych takich plebejskich mediów, taką informację opublikował? To jest jakiś, jakiś dramat. Michał, jesteś niesamowity.